Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik, zapraszam na program. Dzisiaj mamy dla Państwa sporo ciekawych motoryzacyjnych informacji. Będzie też garść porad, jak kupić dobrą, używaną, hybrydową Hondę. Będzie oczywiście ranking i po raz pierwszy w zupełnie nowej odsłonie test. Ale zaczynamy od okazji tygodnia. Bo jeśli trochę poszukamy, to zwłaszcza kupując za gotówkę od osoby prywatnej, jesteśmy w stanie trafić na naprawdę niezłą ofertę. Auto nowe lub prawie nowe, dostępne od ręki za świetną cenę. Właśnie tak oceniamy tę propozycję czarnego Golfa z 2016 roku z przebiegiem 5000 km. Auto kosztuje 65 900 zł, czyli więcej niż fabrycznie nowy egzemplarz, ale ma za to bardzo bogate wyposażenie. To wersja Highline, a pod maską silnik 1.4 turbo o mocy 125 koni. Auto jest na gwarancji do marca i jest jak nowe. Coś tańszego? Bardzo proszę, ponownie polski salon i kompaktowy Opel Astra poprzedniej generacji. Auto jest z 2015 roku i ma 4200 km przebiegu. Ładny lakier, klimatyzację i radio oraz podstawową elektrykę. Silnik to minimalne 1.4 100 koni, a cena to 43 900 zł i pewnie ze 2000 jeszcze urwiemy. I mamy praktycznie nowe auto, ale z niższym autokasko i bez konieczności robienia przeglądów WASO, bo jest już po gwarancji. Coś jeszcze tańszego? 2015 rok, litrowy silnik w bagażniku, ładny lakier i klimatyzacja, radio i elektryka. To Twingo wystawiono do sprzedania za 23 700 zł. Przebieg to zaledwie 4000 km i choć na zdjęciach ma jeszcze francuskie blachy, to auto jest już zarejestrowane i ubezpieczone w Polsce. Czy to jest okazja? Owszem, dlatego że tak realnie patrząc za 22 tysiące złotych mamy praktycznie nowy samochód. Trzeba tylko, w związku z tym, że jest to import, zorientować się w uszkodzeniach, z którymi ten samochód został sprowadzony do naszego kraju. A skoro jesteśmy przy najnowszym Twingo, to warto wspomnieć, że dostępna od 2014 roku trzecia generacja tego typowo miejskiego autka właśnie doczekała się faceliftingu. Na pierwszy rzut oka trudno się będzie zorientować, ale lista jest dość długa. Zupełnie inaczej narysowano przedni zderzak, grill, reflektory dostały wbudowane światła do jazdy dziennej. W palecie pojawiły się też dwa nowe lakiery, dodatkowe skrzela do chłodzenia silnika w zależności od wersji. Sporo zmian jest też w kabinie, ale i tak najważniejszą znajdziemy pod wycieraczką wykonanej ze szkła klapy. Do tej pory można ją było unieść, wciskając palce w szczelinę w zderzaku, ale model po lifcie ma klamkę. Tak jakby, tuż pod wycieraczką. Skoro jesteśmy przy autach małych, pewnie kojarzą Państwo Forda EcoSporta. Przed liftem był to jeden z najbrzydszych małych SUV-ów, po lifcie jest niewiele lepiej, ale sprzedaż w dalszym ciągu jest niesatysfakcjonująca, co musi być przy dzisiejszym szale na SUV-y niezwykle frustrujące. W Fordzie zdają sobie na szczęście sprawę z powodów tego niepowodzenia, z tego, że mają produkt, który jest fajny tylko od strony technicznej. Dlatego już niedługo nazwa swoją drogą również idiotyczna EcoSport odejdzie do przeszłości. Kolejna generacja najmniejszego SUV-a Forda będzie zbudowana na najnowszej Fieście i będzie nosić nazwę, to już niemal pewne, Puma.
I będzie jej bliżej stylizacją do Toyoty HR-V albo Hondy FR-V albo Fiesty z dopiskiem Active, a to raczej dobra wiadomość. Skoro przy nowych autach jesteśmy, chyba wiemy już, jak będzie wyglądał kolejnej ósmej generacji Volkswagen Golf, przyłapany zupełnie, zupełnie przez przypadek pod McDo. Czy ktoś spodziewał się radykalnych zmian? No właśnie, przez kilka miesięcy będziemy się pewnie mylić, czy to ósemka, czy siódemka, bo zarówno światła z tyłu, jak i masywny słupek C są bardzo podobne. Nieco inny jest przód. Może to tylko złudzenie, ale wydaje się, jakby był on nieco zaokrąglony. Na koniec tej części programu jeszcze jedna nowość, bardzo wyczekiwana. BMW i4. To auto dość powszechnie nazywane jest konkurencją Tesli 3. W odróżnieniu od pozostałych BMW z literką I na początku, czwórka nie będzie się wyróżniała ekstrawagancką stylizacją. Auto będzie podobne do czwórki w wersji Gran Coupe, co niekoniecznie nam się podoba, ale ma to być pierwsze elektryczne auto BMW nastawione na komercyjny sukces. A co jeszcze bardziej skomplikowane, w odróżnieniu od i3 czy i8, ma to być model rentowny. Przez to raczej nie ma się co spodziewać monokoku z włókna węglowego, a bardziej tradycyjnego połączenia stali i aluminium. Auto ma być gotowe w 2020 roku, w podstawowej wersji ma kosztować od 250 do 300 tysięcy złotych i wyróżniać na tle pozostałych elektrycznych konstrukcji zasięgiem nawet do 700 km na jednym ładowaniu. Auto ma być bardzo szybkie i zwinne, mówi się o 4 sekundach do setki i super. Szkoda tylko, że trzeba będzie na ten samochód jeszcze dłuższą chwilę poczekać, dlatego że Tesla 3 płynie już do Europy. Statek do holenderskiego portu zawita 2 lutego, jeżeli się nie mylę. No i niedługo te pierwsze z 15 tysięcy zamówień zostaną zrealizowane. Ciekawostka, 15 tysięcy osób w Europie zamówiło ten samochód, mimo że tak naprawdę nikt nim jeszcze nie jeździł. Zaraz przejdziemy do ciekawej motoryzacyjnej historii, ale tak pomyślałem sobie, że chyba przydałby nam się w tym magazynie kącik i dział stricte techniczny, w którym moglibyśmy w sposób nieco bardziej wyczerpujący przyjrzeć się problemom i zagadnieniom, na które zazwyczaj szkoda czasu albo miejsca, technologiom przyszłości lub niuansom, o których często nie mamy pojęcia. A inauguracyjny odcinek poświęcimy firmie Hyundai i danym, które zostały zebrane przez amerykański Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Okazuje się, że w Stanach nawet w 30% wypadków dochodzi do sytuacji, w której po pierwszym uderzeniu jest kolejne, w drzewo, słup albo inny pojazd. Bierne systemy bezpieczeństwa, przede wszystkim pirotechnika, pasy i poduszki powietrzne, mają tylko jeden ładunek pirotechniczny. Pasy są po strzale zaciśnięte, ale z poduszki błyskawicznie uchodzi powietrze. Jeśli kolizja staje się multikolizją, kierowca i pasażerowie nie są już chronieni. Ma się to zmienić i to kompleksowo już niedługo. Najpierw w Hyundaiach i Kiach, bo to koreański producent pracuje nad nowym rozwiązaniem i systemem poduszek powietrznych, w których możliwe by było ponowne napełnienie komory, jeśli komputer i czujniki odnotują kolejne uderzenie.
Niestety nie wiemy, kiedy to rozwiązanie mogłoby trafić do seryjnej produkcji. Nie wiemy też, czy nad podobnym nie pracuje na przykład Mercedes albo BMW i szczerze mówiąc, to bym się wcale nie zdziwił. A teraz sprawdzimy przed zakupem używaną hybrydową Hondę Civic. Czyli temat dość rzadko spotykany, bo hybrydowa Toyota to jeszcze jakoś, ale Honda, ale wbrew pozorom to również bardzo udane konstrukcje, nawet te dziesięcioletnie. A właśnie z taką miałem do czynienia. Jak widać po zdjęciach, było to kilka miesięcy temu. Auto jest z 2009 roku, jest to jeden z naprawdę nielicznych egzemplarzy z polskiego salonu. Przebieg 165 tysięcy kilometrów. Auto miało być bezwypadkowe i w 100% sprawne. I prawie wszystko okazało się prawdą, ale po kolei. Auto miało w przeszłości małą stłuczkę, której sprzedający nie ukrywał, ale szkoda została zlikwidowana profesjonalnie, a uszkodzony element, klapę wymieniono zamiast szpachlować. Reszta to brak jakichkolwiek śladów rozbierania, malowania, kombinowania. Super. Wnętrze bardzo ładne, zadbane, czyste, choć trochę śmierdziało fajkami. Właściciel niby nie palił, ale trochę popalał. Minus. Jazda próbna, zawieszenie, układ kierowniczy super, bez najmniejszych zastrzeżeń. Silnik, bezstopniowa skrzynia, układ start-stop również. Ale najdroższym elementem w każdej hybrydzie są baterie. Według deklaracji miały być w porządku, ale jak się okazało, nie były. Jak je sprawdzić? Przede wszystkim przed jazdą próbną warto zdobyć nieco wiedzy i poczytać, posprawdzać, ile czasu trzeba, by naładować w pełni i rozładować całkowicie baterię. Ani jedno, ani drugie nie będzie proste i zajmie dłuższą chwilę. Może się też przy niesprzyjających warunkach zupełnie nie udać, o ile baterie są sprawne oczywiście, bo jeśli nie są, to naładujemy je do końca na 200 metrach, rozładujemy równie szybko. I tak właśnie się stało. W dodatku po rozładowaniu pojawiła się kontrolka niesprawnego układu hybrydowego. A miał być sprawny, mówię, przecież pytałem. Proszę się tym nie przejmować, zapytałem w serwisie, to może być kwestia akumulatora, ale tego 12-woltowego zwykłego. Jasne, niezła ściema. Wymiana akumulatorów to koszt około 4000 zł. Na tych starych też można jeździć, ale auto nieco więcej pali i jest nieco mniej dynamiczne. Po tych oględzinach miałem dwie refleksje. Po pierwsze, dziesięcioletnia Honda Civic, czy to czterodrzwiowy sedan z hybrydą, czy UFO z silnikiem 1.8 140 koni, to jest naprawdę kawał porządnego i fajnego samochodu. Druga refleksja jest taka, że ten zwrot, tak mi powiedzieli w serwisie, jest bardzo często nadużywany i to nie tylko przez zawodowych handlarzy, ale też jak widać przez osoby prywatne. No i jest to taki dla mnie przynajmniej synonim ściemy. Jak skończyła się ta historia? Tak do końca nie wiem. Ja poradziłem osobie zainteresowanej kupnem tego Civica, żeby się ostro targowała, zaproponowała cenę poniżej 17 tysięcy złotych, tak żeby sprzedający jednak trochę się dorzucił, partycypował w kosztach wymiany baterii na zregenerowaną, na nową, na odnowioną. I chyba się panowie dogadali, dlatego że auto szybko zniknęło z serwisu ogłoszeniowego i teraz prawdopodobnie grasuje jako taryfa gdzieś po Trójmieście. To tyle, jeżeli chodzi o samochód używany. Teraz zapraszam Państwa na bardzo ciekawą motoryzacyjną historię. Tym razem nie będzie to Ameryka i tym razem nie będzie to Tesla.
I przeniesiemy się do Wielkiej Brytanii, a zaczniemy w latach 20. XX wieku. Dokładnie w roku 1922 wprowadzono tam abonament radiowy. 6 lat później pół funta rocznie na rozwój państwowych rozgłośni wpłacało już prawie 2,5 miliona słuchaczy. W roku 1947 abonentów radiowych było 11 milionów, telewizyjnych kilkanaście tysięcy, ale słusznie przewidywano, że liczba ta będzie szybko rosnąć i faktycznie w roku 1971 abonament radiowy zlikwidowano, pozostał jedynie telewizyjny. Ostatnie dane z 2010 roku mówią o 25 milionach zarejestrowanych abonentów, co przy 65 milionach obywateli daje niewyobrażalną z naszej polskiej perspektywy ściągalność na poziomie 90%. U nas jest 13,5 miliona gospodarstw domowych. W roku 2016 opłatę wnieśli przedstawiciele miliona z nich. Oczywiście wielu jest ustawowo zwolnionych z opłaty, ale mimo wszystko. Wracając do Wielkiej Brytanii, 90% ściągalność i 150 funtów opłaty rocznie. Wynik prawdziwie imponujący, ale cechą dojrzałych demokracji jest nieustępliwość i brak pobłażliwości. Skoro jest umowa społeczna, że mają płacić wszyscy, to mają płacić. Tylko jak to sprawdzić? Wysłać kontrolerów od drzwi do drzwi byłoby najprościej, ale brytyjscy włodarze postanowili swoich obywateli postraszyć w zupełnie inny sposób, demonstrując w roku 1952 jeden z wielu tzw. telewizyjnych vanów, samochodów wyposażonych w specjalnie zaprojektowane urządzenia do wychwytywania nielegalnych odbiorców sygnału telewizyjnego. Co ciekawe, już w roku 1926, korzystano z takich urządzeń do zbierania informacji o uchylających się od obowiązku abonamentu radiowego. Ale o tym, jakie to były auta i jakiego rodzaju urządzenia zostały w nich zamontowane, opowiemy Państwu za tydzień. Historia tych brytyjskich telewizyjnych vanów jest niezwykle urocza i bardzo ciekawa, ale puentę opowiem Państwu za tydzień. A teraz zostały już przed nami tylko dwa punkty programu. Test, który będzie na samym końcu, oraz ranking, na który zapraszam już teraz. Dzisiaj wybierzemy 5 fantastycznych samochodów wyróżniających się niebanalną stylizacją, właściwościami jezdnymi, komfortowym zawieszeniem lub mocnym silnikiem, czasem każdą z wyżej wymienionych zalet jednocześnie. W dodatku będą to samochody względnie tanie, wręcz idealnie nadające się do tego, by to właśnie z nimi zacząć tak zwaną przygodę z motoryzacją. Jest tylko jeden problem. Są to auta wymagające ponadprzeciętnie wysokich nakładów finansowych na ogarnięcie pojawiających się na bieżąco usterek i awarii, mniej lub bardziej irytujących, błahych lub całkiem poważnych. Zaczynamy od Chryslera Sebringa drugiej generacji. Auto było produkowane od 2000 do 2006 roku. Było też w oficjalnej sprzedaży i dystrybucji w Polsce i było super. Wielkie, ciekawie wystylizowane nie tylko na zewnątrz, ale również w kabinie, przewygodne i całkiem żwawe. Benzynowy silnik 2.7 to 200 koni i 8,5 sekundy z czterobiegowym automatem do setki. Niestety, łatwo się na Chryslera skusić, są bardzo tanie, ale łatwo tego pożałować, bo nie jest to konstrukcja zbyt trwała. Wnętrze dobrze znosi próbę czasu, ale elektronika i podzespoły mechaniczne gorzej. A największym problemem jest silnik i jego źle zaprojektowane kanały olejowe. Smarowanie trzeba wymieniać jak najczęściej, co 10 tysięcy to maksimum, ale i tak któregoś dnia usłyszymy stukające panewki, a koszt porządnego remontu przewyższy wartość auta, niestety.
Na miejscu czwartym umieścimy Range Rovera z serii P38, produkowanej od 1994 do 2001 roku. Właściwości jezdne są zdumiewające. To ogromna, przewygodna i komfortowa limuzyna, tyle że z napędem na cztery koła. Warto się tym autem choć raz w życiu przejechać, choćby po to, by wyrobić w sobie przekonanie, że współczesne konstrukcje, nawet z segmentu premium, są jakieś niedorobione w porównaniu z P38. Ale jest to auto wyłącznie dla ludzi cierpliwych, posiadających kanał, podnośnik, kompresor i zestaw narzędzi. O cierpliwości wspominałem? Diesel 2,5 i brak pneumatycznego zawieszenia dają największą szansę na w miarę bezproblemową eksploatację, ale drobnych usterek i tak nie unikniemy. Podobnie jest z Lancią Thesis. To piękne auto bez dwóch zdań, ale z roku na rok coraz trudniejsze do ogarnięcia mechanicznie z trzech powodów. Części są trudno dostępne, niektórych nie dostaniemy nawet w ASO, bo po prostu na bezczela zaprzestano ich produkcji. Auto jest skomplikowane w budowie i wymaga mechanika, który będzie wiedział, jak rozebrać i złożyć choćby wielowahaczowe zawieszenie. Trzeci problem to ceny. Amortyzatory kosztowały ponad 2000 zł za sztukę, więc komplet mniej więcej tyle, co cały w miarę niezły samochód. Miejsce drugie to Rover 75. Wiele osób uważa, że to świetna okazja. Za 5000 można kupić nieźle wyposażone, naprawdę ładne i niebanalnie zaprojektowane auto ze skórzaną tapicerką, klimatyzacją, pełną elektryką, często zadbane i bezwypadkowe. Problem w tym, że niska cena nie wzięła się znikąd. To auto, niezależnie od wersji silnikowej i skrzyni biegów, potrafi zajść za skórę serią drobnych, irytujących lub całkiem poważnych awarii. Nie ma reguły, poza jedną. Nie pytaj czy, ale kiedy twój Rover odmówi posłuszeństwa. Trzeba jednak sprawiedliwie oddać, że problemy z Roverem 75 to też spora zasługa właścicieli i użytkowników. Jeszcze 10 lat temu był to chyba najchętniej przekładany z Anglika samochód w Polsce, bo tani, bo przekładka tania. Ale często robiona była ona byle jak, przez co szwankowała elektryka albo w ogóle nie działała, bo ktoś nie potrafił tego ogarnąć. A skoro decydował się na przekładkę, to też nie po to, by zaoszczędzone pieniądze pakować w regularny serwis. Na miejscu pierwszym marzenie wielu zakochanych w Citroenach i hydrozawieszeniu model C6, produkowany od 2005 do 2012 roku następca XM-a. Niestety, dużo mniej popularny, powstało nieco ponad 20 tysięcy sztuk i wiele z nich została już dawno porzucona albo rozebrana na części. To jest rewelacyjnie przewygodna limuzyna, świetne auto, świetnie wyposażone, ale bardzo trudne do utrzymania w nienagannej kondycji. Co ciekawe, największym problemem wcale nie jest zawieszenie. Wbrew pozorom jest ono trwałe i bezproblemowe, jak zresztą w większości Citroenów, choć wymaga specjalistycznego serwisu. Największym problemem C6 jest jego niska cena. Gdy auto było nowe, kosztowało coś koło 200 tysięcy, więc było rzeczą oczywistą, że wszystko, co wymaga naprawy, jest natychmiast wymieniane. Dziś najtańsze egzemplarze kosztują dychę, najdroższe 30 tysięcy. Trudno, by wydawać 2000 miesięcznie na bieżące utrzymanie, jeśli chcemy z C6 regularnie, codziennie korzystać. Stąd czasem bardzo okazyjne ogłoszenia zatytułowane „Poddaję się, nie mam już do niego siły”. Niestety, to nie jest stare Audi, które ledwo jedzie, ale zawsze dojedzie. A to rozrząd, a to panewki, zwłaszcza w 2.7 diesel, a to uszczelka pod głowicą, alternator, rozrusznik, przeguby. C6 jest zawsze wysoko na liście aut tanich, pożądanych, ale przy tym samochodzie najlepiej mieszkać tuż nad serwisem Citroena.
Na Citroenie C6 można się faktycznie zdrowo sparzyć, ale proszę sobie wyobrazić, że poznałem ostatnio faceta, który korzysta z takiego samochodu od kilku lat regularnie i to w dodatku z wersji z silnikiem 2.7 diesel. I nie narzeka, zupełnie nie narzeka, prawdopodobnie trafił mu się bardzo dobry egzemplarz. Proszę Państwa, teraz przechodzimy do takiej formuły, z którą już trochę we wrześniu eksperymentowaliśmy. Wtedy myślałem, że suche fakty, pozbawione tych wszystkich subiektywnych opinii, których jest w internecie cała masa, zatrzęsienie tak naprawdę, przypadną Państwu do gustu. Mówię tutaj o teście Ibizy, który gdzieś tam na naszym kanale jeszcze jest, no ale to tak nie za bardzo się Państwu spodobało, w związku z tym postanowiliśmy wymyślić coś innego i być może ta formuła 5 za i 5 przeciw bardziej przypadnie Państwu do gustu. Bo przecież każde auto składa się z kilku zalet, mniejszych, większych oraz kilku wad, a że mamy w redakcji nawet ponad 150 samochodów testowych rocznie, a że każdym przejeżdżamy minimum 1000 km i skoro robimy to od ponad 15 lat, to istnieje uzasadnione podejrzenie, że te wady i zalety być może potrafimy rzeczowo wskazać. No to próbujemy. A na pierwszy ogień weźmiemy tę oto Hondę HR-V. Najpierw rzut oka w metryczkę. Auto debiutowało w 1999 roku jako typowa krzyżówka auta z segmentu B z minivanem, kombi i przede wszystkim SUV-em, czy jakbyśmy w latach 90. powiedzieli, terenówką. Było to bardzo udane auto, do tej pory popularne i doceniane, choć produkcji zaprzestano w 2006 roku. Druga generacja, którą jeździmy, debiutowała w 2014 roku. Auto ma 4 metry i 30 cm długości. Kiedyś w ofercie był diesel, ale dziś jest tylko jeden silnik benzynowy, wolnossący 1.5 o mocy 130 koni. Osiągi to 10 z hakiem do setki, prędkość maksymalna to 190 km na godzinę. Co nam się w tym samochodzie podoba? Przede wszystkim wygląd w porównaniu z odpowiednikiem z Toyoty czy najmniejszym Volkswagenem T-Rociem. Auto jest spokojnie wystylizowane, pozbawione przesady, ale też wcale nie wygląda na segment B. Kolejny plus należy się za wnętrze, które jest ładnie zaprojektowane i starannie wykonane oraz wykończone. Na szczególną uwagę zasługują też zegary trójwymiarowe, odjazdowe, ale też bardzo czytelne i choć bajeranckie, to jednak dość ascetyczne, nieprzeładowane informacjami. Dwa kolejne plusy to bystry silnik, bardzo przyjemnie reagujący na dodanie gazu, silnik, który słychać, który czuć oraz skrzynia biegów sześciostopniowa, precyzyjna, krótka, o dobrze dobranych przełożeniach poza ostatnim, bo i tu przechodzimy do minusów, w kabinie jest głośno. Podczas przyspieszania po mieście to nawet przyjemne, przynajmniej pierwszego i drugiego dnia, ale potem zaczyna przeszkadzać. A na trasie przy 140 na godzinę po prostu męczy. Choć nie wiadomo, co męczy bardziej, hałas czy fakt, że ten samochód na trasę niespecjalnie się nadaje. Zawieszenie jest sprężyste, ale rozstaw osi niewielki. Efekt widać na filmie. Ten samochód nie jedzie, ale podskakuje. Na autostradzie przy jeździe 140 km na godzinę trochę to przeszkadza, trochę męczy. Wkurza też to, że auto stara się być mądrzejsze niż kierowca. Jak nie zapniemy pasa, to auto nie odblokuje automatycznie hamulca ręcznego. A ja nie zapnę pasa, jeśli zaraz mam wysiąść, zamknąć za sobą bramę, więc dochodzi czasem do brutalnych wyzwisk. Dwie kolejne, ostatnie już wady to system multimedialny. Po pierwsze, po włączeniu auta ekran jest czarny. Radio gra, ale żeby odpalić ekran, Trzeba dotykać, klikać i potwierdzać. Druga sprawa to irytująca obsługa. Brakuje gałki do regulacji głośności, wybór stacji po częstotliwości jest trudny i nielogiczny, system nie jest przyjazny i ergonomiczny. Wręcz przeciwnie, jest okropny. Ciekawy jestem, czy taka formuła przypadnie Państwu do gustu. 5 za, 5 przeciw, bo przecież każdy samochód ma jakieś wady i ma jakieś zalety. Będziemy się wsłuchiwać w Państwa opinie i przez jakiś czas eksperymentować z tą właśnie formułą, a być może zostawimy ją na stałe, kto wie. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia za tydzień.